Nie, prawo, prawo.
Słuchaj, w dół, już w dół, w dół, ósemka!
W dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
O, lubię nurkować. Hej, hej, uważaj, co robisz.
Moniko,
Słuchaj, jest sytuacja bardzo prosta, bardzo prosta. Trzeba już lecieć dołem, bo dwa kolejne konary odrobinizmu. Nie wiem, skąd się to wzięło.
Nie, to poważnie.
Prawa strona.
Hej, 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 jest tam kto?
my jesteśmy, jesteśmy.
Dwa razy w tym samym momencie utrata szansy. Niedobrze.
No ale mamy nadzieję, że już teraz po tych dwóch nieudanych próbach ta trzecia będzie udana, bo już sprawdziłaś, na
To jest możliwe.
Tak, hej.
czym to polega.
Tak. A chciałem dwie pytanie takie dla was. Wy specjalnie się tak ubieracie w takie, w takie stroje, co?
Tak, bo my trenujemy.
Może ja...
E, ruszamy.
A, tak.
Ostatnia szansa, weź to pod uwagę.
To nie wkładaj mi rąk do... Zostaw mój nos.
Tak, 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 tak.
Powiedz mu, żeby coś zrobił, no.
No, na szczęście mamy koniec pierwszego etapu.
I teraz będzie właśnie ważne w lewo, w prawo, dlatego że tak, po prawej stronie jest ogień, a po lewej stronie taka piącha, o właśnie tu.
Lewo, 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 już lewo, dobrze, bardzo dobrze. Ale nie, jest dobry poziom lotu wysoko, tak więc lewo, super.
I znowu w lewo, w lewo. Lewo. I tak zostań.
Przyciskaj, raz przyciśnij i czekaj cierpliwie na reakcję Hugo. Nie trzymaj klawisza cały czas.
Musisz wyczuć te klawisze w, w swoim telefonie.
Dobra, polecieliśmy w lewy tunel, równie niebezpieczny jak prawy.
I tu ostrożnie, stalagmity, stalaktyty. Tu chyba też z prawej strony lepiej się trzymać.
Oj, oj, nie zdążyłem nawet powiedzieć.
Niełatwo być trolem. O. A jednak Scylla jest lepsza.
Ja wiem, to wszystko przez Hugo, przez to, że on powiedział na początku programu to feralne słowo.
Ja wiedziałem, wiedziałem, że do tego wrócisz.
Ach.
Wiedziałem, że... A powiedz...
Zobaczmy, ile diamentów zdobyłaś.
No tak, właśnie zobaczmy.
Hugo, nie darujemy ci tego, naprawdę. O,
Zero.
Ile?
o, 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 o.
Ale to nic, ale to nic, zupełnie nic, dlatego że i tak nagrody pocieszenia otrzymujesz od nas.
Nie, nic. Tak.
Nawet jak ktoś nie zdobył żadnego diamentu, to też... Ja mam takie pytanie, powiedz mi, Andrzeju, a ty sam sam kupujesz te takie bluzki, czy może ktoś ci doradza?
A ja mam takie pytanie, kto zagra następny?
Na, następny będzie Damian Szlugaj z miejscowości Chocz.
Damianie, jesteś z nami?
Jestem.
Cześć.
E, e,
Cześć. Jak ma na imię twój pies?
Max.
A, a ty masz jeszcze jakieś zwierzątko jedno.
Tak, papugę.
Jak ona się nazywa?
Pryciula.
A dlaczego Spryciula?
A bo ona nieraz chodzi tak do góry nogami po klatce.
Zobacz, to jest
No,
e, w głowie się jej
dokładnie tak, jak Wojtek nie potrafi. On?
no już myślałem, że nie potrafię.
przewraca.
To, to rzeczywiście Spryciula.
No dobrze, wybieramy grę, wybieramy grę.
Proszę bardzo, Damianie.
Już się pojawiają trzy ananasy na ekranach waszych.
I proszę.
Pierwszy.
Pierwszy. Dzisiaj jeszcze nie było, a tam jest gorączka czarnych diamentów.
Ulubiona gra Andrzeja. Opowiadaj, opowiadaj.
No więc tak. Piątką. Trzy klawisze są potrzebne. Piątką skaczemy. Tak jak Wojtek tutaj teraz nie widać tego. O, widać właśnie tak. Tylko za wysoko nie skacz.
Dlatego on jak skacze, to robi ły, ły, ły.
Piątką do góry, czwórką w lewo, szóstką w prawo. Tylko tyle, nic więcej. Ruszamy.
Ruszamy.
Hugo, droga jest naszpikowana żołnierzami Don Croca. Oni uwięzili wszystkich kikus i zapędzili nieszczęśników do roboty w kopalni. Może byśmy ich uwolnili. Oni znają krótszą drogę do groty pod wulkanem. Tam jest twoja rodzina.
Dobrze, Fernando, chyba mogę im pomóc.
Żołnierzami Don Croca. Oni uwięzili wszystkich kikus i zapędzili nieszczęśników do roboty w kopalni. Może byśmy ich uwolnili. Oni znają krótszą drogę do groty pod wulkanem. Tam jest twoja rodzina.
Dobrze, Fernando, chyba mogę im pomóc. Halo?
Na początku jest niebezpieczny splot przeszkód.
Jest tam ktoś na górze?
I kwiatek żarłoczny.
Właśnie i pajączki. I uważaj, uważaj, czwórka.
Za kwiatkiem w lewo czwórką.
Już czwórka, już, już, już.
Za kwiatkiem. Czwórka, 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 czwórka! A ty niepotrzebnie wróciłeś.
No to bardzo dobrze było.
Aj! Jau! Aj!
A to jest ulubiony element Wojtka, tak lubi Hugo.
Au!
Ping-pong.
Tylko uważaj na mnie. Mhm.
No więc to
Damianie, ja, ja wiem,
Tak.
uważasz bardzo dobrze.
że ty wyczuwasz, że wyczuwasz te klawisze, tylko po prostu to była pomyłka drobna.
Bardzo ładnie. Natomiast nie wiem, nie wiem, czy
Blisko było.
Tak.
rozpoczniemy zabawę od sytuacji, kiedy już jest potrzebna piątka, czy jeszcze nie. Tak więc nie wiem, co ci teraz podpowiedzieć.
Może być za wcześnie jeszcze. Ja też nie wiem.
Musimy rusz, ruszyć i zobaczyć.
Bądź, Damianie, czujny.
No tak, słuchaj im ich rad. Oni są w tym dobrzy, tak.
Nie tylko w tym, ruszamy.
Powiedziałem sobie tak.
No właśnie, właśnie, tak.
Bądź, bądź czujny po prostu i taka sprawa. Piątka, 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 piątka,
O, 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 piątka, piątka.
Hopsa,
Śmiało, ile wlezie, że
piątka.
ej.
A potem będzie czwórka i szóstka.
tak powiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Teraz czwórka i szóstka,
Juhu, hopsa,
Czwórka,
czwórka i szóstka,
hopsa.
czwórka, szóstka, już szóstka, już szóstka.
czwórka i szóstka, i szóstka, i szóstka.
Au. Uff.
Pamiętajcie, pamiętajcie, którzy będą grać z...
To lubię, to lubię. O, fajne teraz. O, o teraz.
Nie, czwórka i od razu szóstka.
O.
Tylko spokojnie, poradzimy sobie.
A gdybyś to zrobił tak, czwórka, szóstka, już miałbyś, znaczy jeszcze miałbyś tę szansę, a tak już jej nie masz, ale masz jeszcze jedną, nie przejmuj się, ruszamy, zobaczymy, jak ją
Jasne.
Mhm.
wykorzystasz.
To ma czy nie ma?
A powiedziałem jak?
Że no już miałbyś ją, ale jej nie masz,
Feralnie mi to wypadło po prostu. Ruszajmy, ruszajmy.
Wiedziałem, wiedziałem, że to słowo się jeszcze pojawi w naszej grze, tak.
to teraz ją masz. To proszę, szansa.
E.
Dobra, teraz tak, czwórka, szóstka, uważaj.
Unikasz tej kuli.
Już w lewo, w lewo, dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra.
Unikasz jej.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, czwórka, czwórka.
Czwórka.
Pięknie to przeszedłeś. Po prostu po mistrzowsku.
Teraz będą same piątki.
Teraz piątki, tak.
Jak w szkole.
Piąteczki, piąteczki, do bólu, do bólu ich używać.
Juhu! Hej!
Później sytuacja się powtórzy, pamiętaj.
Hopsa!
Fernandez.
Będzie dwa razy piątka.
Czwórka i szóstka.
Juhu!
Czyli za tą bramką.
Piątki, jeszcze piątki, jeszcze piątki.
Hej!
Teraz jest piątka i
I
Hej!
potem będzie jeszcze raz
krok.
Juhu!
piątka i czwórka, szóstka.
Wyrwa w murze. Piątka, czwórka,
Hej!
Czwórka, czwórka, czwórka.
czwórka, czwórka!
Hej!
Ojejku, nie wierzę własnym oczom.
Na pomoc! Niech mnie ktoś teraz odklei! O rany! Jesteś przegrany.
Hm. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Niestety, niestety, a wzięło się to stąd, że po prostu za często e, przyciskałeś tę piątkę.
Zobaczmy, ile diamentów. Za bardzo przy... Tak.
Tu, tak, ja wiem. Pokaż jeszcze raz.
Potem...
To. Tu kokoszka dziobała, to tak.
<laughs> Zobaczmy, ile diamentów zdobyłeś.
W takim razie
<laughs>
piętnaście, jaki piękny wynik.
piętnaście to jest wynik na rekord.
Spokojnie byłby jeden z lepszych wyników.
Tak.
No dobrze. W takim razie oczywiście.
Dziękujemy. Nagrody pocieszenia wędrują do ciebie. Kto z nami gra? Kto?
Mela.
Mela.
Tak.
Halo? Halo?
Mela, jesteś z nami?
Tak, słucham.
Cześć.
Ja też.
Ile masz lat?
Sześć.
Sześć?
No to strasznie duża dziewczynka. A skąd do nas dzwonisz?
A.
Dąbrówki Kościelnej.
Z Dąbrówki Kościelnej.
A gdzie to jest?
Koło Sobieszowa.
Ha.
A, a gdzie jest Sypietów?
Mhm. Tak.
Województwo Podlaskie.
Dobrze.
A to, to ja, to ja te teraz wiem.
Bardzo proszę. To wybierzmy teraz grę dla ciebie, proszę.
Tak, Mela. Mhm.
Którą e, wybierasz?
Jeden.
Jeden. A co tam będzie?
Znaczy, która na nas?
Hugo Kopter.
Kopter.
Przypominam cały czas nieustannie, że pięknie w tę grę zagrał tydzień temu Adrian, wygrał komputer, przed chwilą go odbierał. Mam nadzieję, że za tydzień ty będziesz tak samo komputer odbierała tu na Wyspie Wulkanicznej. Tylko musisz super zagrać.
O, motylki poleciały tam.
Nie, nie, nie motylki, nie motylki. Przypominamy, czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka do...
Do finału. Uważaj, prawa strona, prawa strona, bo tutaj może być ta...
Tu jest równie. I teraz uważaj, ósemka, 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 ósemka.
Rety, jaki wielki ten pień. Mhm. Mhm. Hej, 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 jest tam kto?
No, my jesteśmy y, ostatnia szansa.
Nie jesteśmy, ale już się zgubiłem.
Nie, ostatnia szansa.
Ostatnia szansa.
Tak więc słuchaj, teraz uważaj, zdarza się tak, że kamienie są tuż przed y, pniami, tak więc lepiej nie lecieć środkiem, tylko albo lewą,
Tak?
Le...
albo prawą stroną. Lepiej prawą jednak.
Czyli znowu prawą. Proponujemy znowu prawą.
Zaciskamy kciuki, bo jest szansa, naprawdę jesteś bardzo blisko.
Proszę. Mela, lat sześć.
Uwaga. Dobra.
Panowie, ja już czuję metę.
Dobrze, i tak leć, tak leć, tak leć, nie.
Dobrze, dobrze. Jest, jest, jest!
Już? Uh, już jest?
Tak.
Na pewno?
Na pewno na sto dziesięć procent.
No brawo, brawo. Super.
Moja droga, cóż ja ci mogę powiedzieć? Mogę ci powiedzieć krótko. Feralnie to ty nie zagrałaś. Zagrałaś genialnie, po prostu.
Nie wiem. A teraz wybierzmy grę, e, nagrodę, o jaką będziesz grała w finale. Proszę bardzo.
O, to.
Znaczy, może zobaczymy Wojtku jeszcze diamenty.
No właśnie.
Diamenty? Ja widziałem diamenty.
Feralnie za szybko chciałeś od razu.
Ja widziałem diamenty.
Ale, no, ale trzeba oficjalnie to
Mhm.
A, policzyć.
zrobić.
Dobrze. siedemdziesiąt osiem. Nie. siedemdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt siedem, bardzo dobrze.
Dobra.
Teraz tak, trzy pomarańczki się pojawiają. Trzy pomarańczki, ty mówisz, którą mamy odsłonić, będziemy wiedzieli, o co grasz w finale.
I wybierz jedną. Różowa albo czerwona, żółta i zielona.
No, żółta, zielona.
Proszę bardzo.
Czerwona.
Czerwona niech będzie, a tam jest, a tam... Jest, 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 gramy o komputer.
Komputer, komputer, komputer. Dobrze.
Dobrze, to teraz tak, najpierw usłyszymy, jak się cieszysz i co, cała twoja...
Mam nadzieję, że wygram.
Słucham?
Powiedz.
Co mówiłaś?
Mam nadzieję, że wygram.
Mam nadzieję,
A jak?
Wszyscy mają taką nadzieję.
ja jestem przekonany.
A wszyscy, którzy są z tobą, czy ktoś tam jest wokół ciebie, czy możecie po powiedzieć, że jesteście tam, krzyknąć coś do nas? O!
No
To
No to
dobrze,
już teraz
jakiś
to, to pozdrawiamy was.
wiemy, że Mela ma kibiców.
sporo, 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 chyba sporo ludzi czytało.
Tak? To więc teraz tak, przygotujcie się do wielkiego krzyku radości, bo za chwilę jestem przekonany, nasza bohaterka wygra y, ten komputer.
Tak?
Ruszamy w finale.
Proszę bardzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musisz wybrać zieloną butelkę i napełnić dziadek.
Mhm.
Wtedy coś zobaczysz.
Wiecie, który? Bo ja nie wiem jeszcze.
Ja wiem.
Ene, due, rike, e.
I, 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 wy, przyciśnij trójka.
I wybierz.
Czy to jest trójka? Dobrze? Bo przyznam się, że ja ze strachu miałem oczy zamknięte.
Mnie się wydaje, że że to jest, że to jest to!
Że, że, że to jest... Jest!
Jest!
O to chodziło! Brawo!
Jest! Hugoina uwolniona!
Na ferie.
Serio.
Hurra! Jesteśmy wolni! Hugo, ty mój bohaterze!
Bohaterze!
A.
I teraz tak.
Brawo jeszcze raz. Gratulujemy serdecznie.
Teraz to, o czym mówiliśmy. Chcemy usłyszeć, jak rodzina się cieszy.
Okrzyk radości. Jak?
No, no dobrze.
Super, super.
I teraz tak, y, mam jeszcze jedno pytanie. Czy dzisiaj próbowałaś się do nas dodzwonić? Tylko dzisiaj, czy wcześniej też? Halo?
Wcześniej też się próbowałam dodzwonić.
Wcześniej też, no ale...
I widzisz, konsekwencja się opłaca.
Tak.
I upór.
Tak więc teraz oficjalnie
Ale co, do, co dostanie, co dostanie właśnie Mela, to może opowie Mlekołak.
Dzień dobry, Mlekołaku.
Ten
Gratuluję i cieszę się bardzo. A wszystkim przypominam, że wygraną główną, która czeka na wszystkich, to są komputery ufundowane przez firmę Lubella, producenta płatków śniadaniowych Mlekołak.
to już wiemy. W takim razie my teraz oficjalnie zapraszamy ciebie, żebyś tutaj do nas na Wyspę Wulkaniczną, do Hugo, do Wojtka, do mnie przyjechała,
Brawo. Dziękujemy bardzo. Przyjechała.
I a to, to, to jak to do się, a, a ja to co?
po prostu.
Nie liczę się tutaj już w ogóle?
Nie od
Ale ja powiedziałem, że, że do ciebie.
Nie, nie mówiłeś właśnie.
Powiedziałem, no.
Zupełnie feralnie ze mną postąpiłeś.
Hugo.
Nie, ja takiego feralnego błędu bym nie popełnił, Hugo.
A teraz przypomnijmy jeszcze raz, jak należy zgłaszać się do naszego programu.
Tak, jak to nie?
Otóż należy napisać swoje imię, nazwisko, adres, numer telefonu i
Halo? Halo?
Halo, halo.
przysłać.
Tak, tak, już mama odbiera.
E,
A, dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Mama Meli.
Tak?
A nie, to ja jestem na antenie teraz i ja właśnie tłumaczę, jak się należy do nas zgłaszać. To za chwilę się do pani zgłosimy, proszę chwileczkę poczekać. E, dokończę tylko, oprócz e, imion, nazwisk, e, adresu, dołączcie jeszcze e, swoje zdjęcie, takie uśmiechnięte, miłe, sympatyczne.
e. Tak, zdjęcie, zdjęcie należy przysłać, e, takie uśmiechnięte, najlepiej, żebyście e, przysyłali zdjęcia w takich czerwonych bluzach, wtedy wszyscy was poznają.
I na ten adres, który w tej chwili jest u was na ekranach telewizorów, przyślijcie te, to zgłoszenie.
Tak.
Słuchajcie, zapraszamy was, tak. Yy, przede wszystkim yy, cieszymy się, że zaczęły się ferie, że macie trochę odpoczynku od yy, szkoły,
Tak. Ja też.
Tak?
która w sumie nie jest taka zła, ale trochę odpoczynku się przyda.
Oczywiście,
Yy,
A ty tu, powiedz mi, Andrzeju, a ty zawsze długo odpoczywałeś od szkoły, czy, czy mało?
nauczycielom przecież też.
ja szczególnie długo,
I zapraszamy was w sobotę o godzinie dziewiątej na Hugo
E, tak.
z całymi rodzinami, a w niedzielę również z całymi rodzinami
Family z całymi rodzinami.
A.
i w dodatku z sąsiadami jeszcze. No, po prostu.
Cześć, do zobaczenia, papa. Powiedz mi, powiedz.
No, żegnamy.